Siemanko, witam serdecznie wszystkich widzów. Wychodząc w pewien sposób naprzeciw zapytaniom kilku osób, które mnie o to prosiły, chciałbym przedstawić dzisiaj charakterystykę mojej pracy, powiedzieć właśnie, czym jest transport Air Cargo, z czym on się wiąże, właśnie jeśli chodzi o ładunki, o trasy, o miejsca, gdzie ładujemy, więc parę słów dzisiaj na ten temat. Otóż czym jest transport Air Cargo? Jest to też takie międzynarodowe stwierdzenie właśnie transport Air Cargo, a tłumaczy się go na język polski, że jest to przewóz drogowy przesyłek lotniczych. W sposób prosty więc na czym to polega? Otóż jest to przewóz towarów między lotniskami. Przykładowo jedziemy na lotnisko we Frankfurcie, ładujemy we Frankfurcie, jedziemy z tym do Paryża, ładujemy w Paryżu, wrzucamy w Brukseli, ładujemy w Brukseli, jedziemy na przykład do Kolonii czy w jakieś zupełnie inne miejsce. Więc ten transport odbywa się w większości między lotniskami. Są też inne miejsca, ale o nich powiem troszkę później. Większość tego transportu właśnie odbywa się pomiędzy lotniskami. Co wozimy? W większości wozimy tak zwane blachy. Na przykład to jest taka blacha. Taką blachę nadawca ładuje tutaj, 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 tutaj. Narzuca na to taką siatkę, zabezpiecza to. Takie blachy mieszczą się na naczepie cztery. Może być na tą blachę załadowane. Otóż towary są różne, różniste. Mogą to być jakieś tam konsole, ubrania, po prostu wszelkiej maści rzeczy, które przyjeżdżają ze świata, że tak powiem. I tutaj nie ma jednolitości, nie ma jakiejś jednej rzeczy, czy dwóch, czy pięciu, które wozimy. Ten towar jest naprawdę różny, różnisty. Te blachy, jak te blachy się ładuje na naczepę, czy wyładowuje, to opowiem, jak będę robił materiał na temat właśnie naczepy lotniskowej. To jest właśnie jedna rzecz, to są blachy, to jest też takie stwierdzenie umowne wśród kierowców. Wozimy również takie kontenery chłodnicze, które wymagają też odpowiedniej temperatury. Są wiezione na chłodni pod określoną temperaturą, gdyż tego wymaga ich transport. Wozimy także tak zwane kontenery z pocztą, kontenery, tak zwane kontenery A K E, które są troszkę mniejsze, ich w sumie chyba wejdzie, nie wiem, siedem czy osiem na taką naczepę standardową.
I wozimy także, można powiedzieć, kartony, kartony luzem. Zdarza się to w przypadku, gdy na przykład jedziemy na lotnisko, ta blacha, która coś tam przywiozła, przykładowo jakieś ciuchy, ona jest na lotnisku rozładowywana na magazynie i te kartony są pakowane na naszą naczepę i na przykład jedziemy z tym kartonem do jakiejś firmy, do jakiegoś dużego magazynu, gdzie te kartony są po prostu już dzielone na mniejsze auta, na, na inne, które już docelowo je transportują do jakichś małych firemek. Więc ten transport właśnie jest związany z tym, że jedziemy po lotniskach w większości lub po jakichś dużych centrach czy też magazynach, które są jakimiś tam miejscami przeładunku tych towarów, które przelatują w samolotach. Druga rzecz, która się wiąże z tym transportem, wiąże się z tym, że jest to transport tak zwany ciągły, czyli kierowca, <coughs> kierowca ładując się w danej firmie, zazwyczaj towar dowozi w czasie jednego dnia i większość pauz dobowych jest na pusto. Mało kiedy zdarza się, że kierowca, który jedzie z zapakowaną naczepą, robił pauzę z towarem. W przypadku, kiedy braknie mu na tachografie czasu, wykonuje się tak zwany unloading service, czyli towar, który wiozłem ja, organizuje się do tego przepinkę, jedzie z tym inny kierowca, on to dostarcza i przywozi nam pustą naczepę w to miejsce, w którym stoimy. Do takich dłuższych tras, które wymagają jazdy po prostu ponad, ponad czas jednego kierowcy, stosuje się zazwyczaj podwójną obsadę albo właśnie jakąś przepinkę. I przykładowo ja wyjadę swoje godziny z czasu pracy, zamieniam się z kimś innym na naczepy i ten ktoś jedzie z tym dalej, więc ten transport jest w zasadzie transportem, tak jak powiedziałem, transportem ciągłym, w większości jednodniowym. Ze względu właśnie bezpieczeństwa, bo nieraz się wozi towary, które są naprawdę bardzo wartościowe, jakieś wiadomo, konsole, komputery, yy, tego typu rzeczy, które naprawdę są dość mocno wartościowe. Więc żeby zmniejszyć ryzyko po prostu kradzieży, te towary się wozi w taki sposób. Co jeszcze? Zazwyczaj ten transport jest transportem nocnym. Nie mówię, że wszystkie trasy są trasami nocnymi, ale tak z trzy czwarte tras lotniskowych to są trasy właśnie nocne.
Z prostego powodu, w nocy jest mniejszy ruch, mniej samochodów jeździ, jest mniej korków, trasa jest, ten transport jest, mówiąc wprost, szybszy, ale nie jest to normą. Może być tak, że cały tydzień będziemy jeździli nocki, a może być tak, że jeździmy cały tydzień i startujemy o godzinie szóstej rano i jeździmy tylko za dnia. Nie ma na to reguły, ale często ten transport właśnie jest transportem nocnym, transportem, który właśnie w ten sposób ma być efektywny. Co do mm, naczepy, jak ona wygląda, będzie osobny film. Postaram się właśnie opisać, w jaki sposób ładuje się czy to blachy, czy te kontenery chłodnicze, czy kontenery A K E. Postaram się to nagrać w osobnym filmie, żeby właśnie pokazać rolki na naczepie, w jaki sposób się ten, ten towar yy, przemieszcza po tej naczepie, jak ta naczepa wygląda z zewnątrz, jak wygląda w środku. Też postaram się to yy, przy najbliższej okazji nagrać. Czy jest to transport wymagający? Myślę, że jest to transport jak każdy inny, ponieważ wiadomo, każdy transport jest, jest z jakimiś sprawami, sprawami, które są charakterystyczne. Są takie czy inne sprawy, które się powtarzają. U nas charakterystyczne jest to, że w zasadzie po kilku miesiącach pracy na trasach lotniskowych te miejsca się powtarzają, więc bardzo często jest tak, że jeździ się w te same miejsca, w te same punkty, w te same firmy, które są powtarzalne. Bardzo bardzo rzadko się zdarza, ja pracując w systemie dwutygodniowym, przez całe dwa tygodnie jak mi się trafi jedna nowa firma, jedno nowe miejsce, to to jest wszystko. Większość tych firm właśnie powtarza się, bo tak jak powiedziałem, no, ładujemy w jednym miejscu, jedziemy w drugie. I gdzie jeździmy najczęściej? Jeździmy najczęściej to są dużo tras jest po Niemczech. Takie miejsca, które się powtarzają, to jest lotnisko w Berlinie, Hamburgu, Hanowerze, Frankfurcie, Lipsku, Düsseldorfie. A takim pewnym, powiedzmy, punktem dla nas też odniesienia jest właśnie lotnisko we Frankfurcie, które jest ogromne. I to jest taki w zasadzie główny nasz punkt przeładunkowy czy ładunkowy właśnie w naszej, w naszej pracy. Trafia się jeszcze Bruksela, Liège, Amsterdam, Eindhoven, Paryż, Praga. No tamte są duże lotniska, tam się często właśnie jeździ.
To w tej pracy poniekąd jest fajne, że nie jeździ się po firmach, które są w jakichś tam krzakach, których się szuka nie wiadomo gdzie. Jest problem z trafieniem, ciężko jest dojechać, bo te firmy są zazwyczaj dobrze opisane, są właśnie w jakichś strefach logistycznych, na lotniskach, gdzie nie ma problemu z dojazdem, więc to jest też plus tego rodzaju transportu, że tych firm się, jak to się mówi, nie szuka się po krzakach, tylko żeby je znaleźć, no to nie ma w zasadzie większego problemu. To jest transport tak pokrótce przedstawiony właśnie, jak to, jak to wygląda. Także myślę, że w tym filmie to jest taki też wstęp, zaczątek do kolejnego właśnie na temat naczepy. Także dzięki za obejrzenie i zapraszam na kolejny film.
Buźka, pa.